Large. Dynajet takes it even further by controlling each nozzle individual nozzle shut on and off.
Witam na stoisku TeeJet na Agritechnice. Nazywam się Przemysław Starzyński i chciałbym powiedzieć Wam kilka słów na temat naszego nowego systemu Dynajet. Jest to system do indywidualnego sterowania dyszami.
Dynajet allows you to shut individual nozzles on and off when desired, reducing the overall overhead area.
Za pomocą tego systemu możemy kontrolować indywidualnie każdą dyszę, dopasowywać grubość kropli. Stosując jedną dyszę, możemy dobrać każdą kroplę, jaką chcemy do naszej aplikacji. Kolejne z takich najciekawszych dodatkowych opcji tego systemu to jest kontrola dysza po dyszy, czyli indywidualne wyłączanie dyszy, jak również zmienne dawkowanie po dyszy.
Another key feature of Dynajet is the addition of variable rate application, allowing different parts of the boom to spray at different flow rates. With conventional spraying, a geo-referenced prescription map of the field will contain rate information for specific drifts of the field.
Kolejnym jeszcze dodatkowym takim atutem jest kompensacja na powrocie, czyli w momencie, gdy skręcamy opryskiwaczem, na zewnętrznych dyszach jest więcej dawkowane,
Based on these plans, the conventional sprayer will bring adjusted every across the boom.
większa dawka aniżeli na wewnętrznych. Spowodowana jest tym, że belka na zewnętrznej stronie ma większą prędkość, powinna być większa dawka.
Says he's spraying contact. He's at fungicide instead of contact stuff. It has to be 95% drip rate, using contact with extreme small droplets and using 0.25. So